Witam wszystkich. Dzisiaj zrobię porównanie tutaj wykrywaczy akurat garecików. Jest Apex i AC400. Porównamy, co to się zmieniło w tym nowszym modelu, czy on jest lepszy, czy gorszy. Tu mam takie pole testowe, zakopane monetki miedziane, no i tutaj jest też nikiel. Jedna moneta niklowa. Jest moneta zakopana też razem z kawałeczkiem skorowanego żelaza. Tutaj poletko testowe. Tak jak widać, monetki w ziemi ponad pół roku. Tutaj musiałem trochę łąki wykarczować, wyciąć, bo zarosło. Także tu już troszeczkę zleżane te monety, także będzie to wiarygodny ten test. Zacznę ten teścik na 400. Tutaj program ustawiony relikt. I zobaczymy tutaj maksymalna czułość. Pierwsze monety to są tutaj te kopiejki. Tutaj w rządkach, że zakopane na 16 cm, 20, 23, 25 i 27. Także jedna kopiejka carska na 16, na 20, na 23. Jest sygnał do kopania. Tu mamy 25. Bardzo przy ziemi, mocno przy ziemi jest sygnał, ale tak wiadomo, że się nie chodzi. Tutaj jest 27, że nawet na krzyż jest też sygnał. Tutaj na 25. Tutaj to wiadomo. Tutaj te 27 cm, jedna kopiejka. Tutaj mamy dwie kopiejki na 27. Niech się upewnię. Mam tu ściągawkę. Tak, 27. Sygnał jest. Na ukos nie bardzo. I 3 kopiejki 28 cm.
Sygnał, można powiedzieć, że jest do wyłapania. Teraz wracamy do początku na drugą linię. Tu mamy 2 grosze, druga RP i 5 groszy. To jest 2 groszy na 16 cm. Tu mam 5-groszówkę na 20. Jest sygnał. Teraz tutaj boratynka na 15, 20 i 23. 15 boratynka szeląg Jana Kazimierza. Na 20 też jest. Tutaj 23. Sygnał nie. Słaby ten sygnał. Troszeczkę pod kątem też bije na stalowy ten oddźwięk. Tutaj mamy dwie kopiejki, mam zakopane razem z kawałeczkiem, obok kawałeczkiem wielkości tych dwóch kopiejek. Kawałeczek zardzewiałej blaszki. Także ładnie to maskuje. Obok to jest po prostu 10 cm różnicy. Jedno od drugiego. Także jest maskowane i tutaj mam test. Test na 20 groszy, druga RP z niklu. Tak 400 ładnie rozpoznaje. Niektóre wykrywacze mają problem z tym niklem. Jeszcze ta opcja Iron Audio na tej monetce razem z tym skorodowanym żelazem, blaszką. I teraz jeszcze tutaj zardzewiałe kapsle. Sprawdzimy tą opcję Iron Audio.
Troszeczkę popierduje. Dlatego to sprawdzam, bo Apex ma tą funkcję poprawioną bardzo dobrze. Może później pokażę, zaraz w następnym teście tamtego wykrywacza. Tak by wyglądał garecik 400. Już odpaliłem garecika. To sobie ustawię to samo na relikcie. Czułość na maksa, volume na 3, Iron na 2 i tutaj zróbmy multi na początek. Jeszcze raz może niech trochę zgłupieje. Podobnie 80. Znaczy zaczynam od tych kopiejek. 16 cm, 20, 23. Sygnał w miarę do kopania. Tutaj 25. Nie do kopania. Tutaj 27. W ogóle jakoś tutaj stal wyłapuje. Teraz 27, dwie kopiejki. Nie do kopania. Tutaj 3 kopiejki, 28 to już nie ma szans. Jeszcze troszkę ukosem na krzyż. Teraz następny rządek. Zaczynamy 2 grosze, druga RP. Sygnał dobry, 5 groszy, 20 cm. Druga RP też. Teraz tak, boratynka na 16, 20, Tu 16, tu 20. Średnio to do kopania. I tu 23. Tutaj mam ten kawałek, 2 kopiejki i kawałek blaszki skorodowanej. Tu mam włączoną tą opcję Iron Audio, także słychać. Tu już sobie w miarę radzi, ale fałszuje, powinien być wysoki ten sygnał. No, pokazuje na stal nisko. Tu mamy nikiel. Już z niklem sobie gorzej radzi. Teraz zrobię jeszcze teścik na, tu jest na multi, był robiony. A zrobimy, może niechaj będzie na 5. To jest podobny ten grunt się ustawił podobnie. Dobrze, zaczynamy teraz. Kopiejka na 16, na 20, 23, 25. Nie widać. Na 22 kopiejki 27, 3 kopiejki 28. Nie ma oznak życia. Może te 4, 5 kHz też roboty nie robi. Tutaj 2 grosze 16, 5 groszy 20, boratynka. Tutaj boratynka na 20, jak zaraz ściągawkę 20, tak i 23. I tutaj kawałek metalu.
Z dwoma kopiejkami kawałek metalu. Tutaj nikiel. Teraz jeszcze szybki teścik na innej częstotliwości. Zróbmy 15. Tu grunt 86, tak jak był. Kopiejka na 16, na 20, 23, 25, 27 niewidoczna. Dwie kopiejki, 27, 3, 28. Zobaczę te mniejsze monetki. To płytko 16, 2 grosze, 25 groszy, 16 boratynka, 20 też słabo, 23 niewidoczna. Tutaj mamy ten kawałek, 2 kopiejki razem z blaszką, zardzewiało też nie widać. I nikiel słabo. I tutaj ten test, co wspominałem, po włączeniu Iron Audio bardzo dobrze to się sprawdza. Czy na plaży, czy tak gdzieś w terenie. Tak to wygląda z tym Garrettem nowym. Zrobię nawet 20, spróbuję. Ta zmiana częstotliwości to niewiele tu pomaga. Wychodzi na to, że na multi chyba najlepiej pracuje ten wykrywacz. Bo to coś pokazuje, na tych innych już nie ma tego, na przykład niklu. Jeszcze może zmienię tak na szybko. Nie wiem, no może 0. Znowu go rozkalibruję.
No tak samo 84, 85. Zacznę tutaj od kopiejek. Już głębiej to one są już nie widoczne. Tutaj nikielek też niewidoczny. Tyle co ten plus w tym wykrywaczu, no lżejszy dużo, przyjemniej się chodzi. Czulszy, szybszy, taki jest szybszy o wiele od garecika tego 400. Ale zasięgiem dupy nie urywa. Miał mieć 5 dźwięków, a one są tak zbite, że nie rozróżniają się za wiele tonacją. Że tutaj tak wygląda ten teścik. Jeszcze będę robił na tym samym polu testy. Jeszcze mam 3 wykrywacze do testów. Także jeszcze się tutaj spotkamy. Zapraszam do oglądania następnego pokazu testu wykrywaczy. Nawet może zrobię jeszcze łączony ten test. Dzięki za oglądanie. Może się spodoba. To proszę o łapkę w górę, subskrypcję. Pozdrawiam.